Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. Coraz więcej tych nietypowych odcinków. Dzisiaj zagramy sobie w taką grę. Ja ją wziąłem z TikToka, bo na TikToku jest taki gość i ten gość nagrywa sobie takie słowa. No i te słowa, trzeba tutaj wpisać słowo zaczynające się na 5 liter i tutaj się nam losuje jakieś słowo i musimy zgadnąć to słowo. No i pisze nam, że jest na przykład jakaś litera dostępna w tym słowie, no i my musimy zgadnąć całe słowo bez niczego. Wiadomo, że to słowo ma na pewno 5 liter, jest dużo słów na 5 liter i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Jeżeli wam się spodoba, zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie kanał, no i cóż, zapraszam was już do odcinka. No to ja pomyślałem, że skoro prowadzimy daily content i filmy są codziennie o 16, to piszemy sobie tutaj daily. Damy enter. Nieprawidłowe słowo, ale to ja muszę zgadnąć wszystko. Że ja muszę tutaj jakby... Nie wiem o co chodzi za bardzo. Dobra, mamy bułka, tak, dobra, bułka i mamy tutaj B, U. Jest jakby B i U dostępne, ale nie ma A. Kurczę, ale B na pewno nie będzie na pierwszym miejscu, więc tutaj... Może kebab? Nie, bo w kebabie nie ma U. Czekajcie. Też nie za bardzo. Dosyć ciężkie tutaj słowo nam się trafiło. A tutaj widzę, że nie ma żadnych tutaj podpowiedzi. Więc nieciekawie bym powiedział. No ale mamy B i U. B i U. Kurczę, co to może być? Kubek może, co? Też nie. Nie jest to Q, a nie ma K, ale jestem debilem. Jezu, jak jestem idiotą po prostu. Przepraszam was bardzo serdecznie za to, co odwaliłem. No dobrze, może... Co to może być? Dobra, musimy sobie pomyśleć i sobie ułożyć słowo, które może tu być. Bo naprawdę trochę ciężkie się trafiło. Bu, coś... Na bu się na pewno nie będzie zaczynało. Uber? Uby... Nie ma E, dobra, nieważne. Już miałem jakiś przebłysk, że coś jest dobrze, ale nie, nic nie jest dobrze, kochani. Dla mnie bardzo ważną rzeczą będzie, żeby w ogóle zgadnąć jakiekolwiek słowo. Jestem słaby w takie zgadywanki, dobra.
Lubić? Mogłoby być lubić? Nie, bo na drugim miejscu nie ma. Kurczę, ciężkie to jest. Ciężkie. Dajmy poddać się, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Obrus? Słucham, ja miałem zgadnąć obrus? Dobra, nieważne. To zacznijmy teraz od słowa obrus. Mamy O. Myślę, że tutaj mogłoby być na A coś, czyli dajmy na przykład właśnie nie. Komin? K, O, M, I, N. Komin. O, mamy N na, to jest bardzo dobry znak dla nas. Czyli to będzie się zaczynało na... kończyło na N. Dobra, nie ma K. Nie ma my, i, b, r, u, s. Nie ma tego. Ale jest na pewno O, to jest bardzo dobra informacja. Dobra, musimy pomyśleć tutaj. Myślałem, że bocian może tutaj będzie pasował, ale bocian ma za dużo liter. Dobra, to na pewno tego nie będzie. Kurczę. Na ny się kończy, nie? Lin by pasował, nie? Nie pasowałby, dobra, nieważne. Za dużo. Przepraszam za takie głupie skojarzenie. Bo na ny się kończy, nie? Poddajmy się. Nylon? Co to jest nylon? W życiu bym tego nie zgadł. Zacznijmy od słowa nylon teraz, skoro było. Mamy O tylko, to nie jest duża podpowiedź. Obraz. Mamy A, to też bardzo ważna rzecz. A bułka właśnie, żeby była bułka. Może być bułka, czy nie? Nie może, bo nie ma B. Ajajaj. Poza tym bułka nie ma O. <laughs> Dobra, nieważne. Domek. Domek nie ma tego. A. Na O się na pewno nie zaczyna. A też jest w złym miejscu.
Poddajmy się. <laughs> Stado. To było do zgadnięcia, no ale to było jednak trudne, tak? Dobra, to zacznijmy od słowa stado. Mamy ty i o. Może będzie się zaczynało coś na ty. Wpiszmy Tymek, żeby wiedzieć, że... Dobra, ty to się nie zaczyna na ty, ale jest k. K, ty, o. Kotek może? Okej. Jest bardzo dobrze, bo to się zaczyna na ko. Jest ty. Dobra, ja to muszę zgadnąć. No po prostu jak tego nie zgadnę, no to będę nubem totalnym. Dobra. Jest ko. Min nie będzie. Ko. Rwin. Przepraszam, musiałem. K, O, S, T, K. Kurde! Nie, ale K i tak nie może być. Co? Jak nie może być? Co jest grane? Tu pisze, że jest K, a tu nie pisze, że jest K. No to o co chodzi? Aha, bo to, <laughs> no, nieważne. Dobra, czyli jest K. Jest ko. Ko. Rekord. K, oryt. Korty? Nie, nie będzie. Nie, nie wiem, czy jest ry. Kor. Kom. Nie, koń też nie tutaj. Konik ani nic z tych rzeczy. I trudne to. Kow. Dobra, lecimy po kolei. Koł. Kołek? Jest takie coś jak kołek? Kołek. Jest kołek, ale nie ma ty. Koł. Koł. Dobra. Kościół nie pasuje. Koń też nie pasuje. Koż. Nie, za trudne. Kow. Kowet. Kofta.
Dobra, potrzebujemy jeszcze jakiejś samogłoski, której to nie było. Było U. Wpisywaliśmy już gdzieś U, gdziekolwiek? Nie. Kotum. <laughs> Nie pasuje. Komet? Komet też nie będzie, bo nie ma E. Ej, trudne to jest. Kol. Może na kol coś będzie. Kol. Kolet? Jest takie coś jak kolet? Kolot? Kolot? Kolut. Hej, o co chodzi? Dobra. Nie wiem, o co chodzi, nie chcę się poddawać, no bo wiecie, tak trochę ciulowo. Kocyt? I nie wiem, o co chodzi. Wpiszmy komar. Żeby wiedzieć, czy jest ry. To się nam nie przyda chyba za bardzo, nie? To nie za bardzo, nie? Nie ma żadnej podpowiedzi. Ile liter w ukrywym ciężki poziom? Dobra, a jest jakaś podpowiedź? Informacje musisz ogarnąć. Rzeka? Krowa? Głowa? Dużo tu jest? A to co to? To nie. No to jak to? Co robimy? Piszmy kolet, żeby wiedzieć, czy jest l. To nam gówno da trochę. Kolet? Nie no, kolet, co to jest w ogóle kolet? Bez sensu. No to na pewno mamy ko. I tak. Widziałem, że jakiś gość dawał xy, nie? I czy tu pasuje? Korty. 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 Korki. Nie, korty. Że korty. Kuźwa, nie działa. Nie ma y? I ty też. Czyli ty jest na końcowym miejscu, czyli to jest tak. Ko.
Komat? Komet. Nie, nie, nie będzie komet. Kocht? <laughs> Nie. Koszt? Koszt? Koszt! No chyba żarty jakieś to są. Dobra, czyli musimy sobie jeszcze raz to ustawić. Kon... Nie. Kobyt? Kobet? Nie, nie pasuje, kurczę. Kowet. Nie ma E w ogóle. Kowot. Kowyt. Kowet. Poddaje się chyba. Kojot? Ja pierdzielę, jakie gówno. Nie mogę już pisać, zacząć od nowa. Ostatnia runda. Wpisujemy kojot. Jest K. Nie na tym miejscu. Oczka nie. Foczka. Nie, nie będzie dobre. Może bułka tym razem. No dajcie tą bułkę. Przepraszam. Bułka. Ej, no nie, no dobra. Nie ma A. Musi być jakaś samogłoska, nie? Dobra. Poddajemy się. Żeby już tak wózek, dobra. Kochani, jeżeli odcinek wam się spodobał, wiem, że nie zgadliśmy żadnego słowa, to zostawcie łapkę do góry, a my widzimy się już jutro o godzinie 16:00. Pa, pa.